Dobra. Pusta sala, badam scenę, sprawdzam majka. Czy mnie słychać? Jak cudownie ich nie widzieć. Entertainment na głośnikach, nawet echa tu nie słychać. DJ jakby też zanikał, odliczając czas do balansu. Nie, ten wykonawca znika i tajemnica. AKA czasu zapychacz, jak ustawisz mnie na pocztę, to przestaną dzwonić, chwytasz? Ciężko ludzi jest unikać, walić światła, czas zaczynać, lecz być z telefonu słychać, minie rola akustyka. Poszukiwania zaczynam, gdzie ten aux? Słabo mnie słychać, co do siebie mam nawijać. Ciekawe, czy będzie klimat, ta myśl działać już zaczyna. Cisza właśnie z sali wyszła, suka ta jest obraźliwa. Zacząć czas, swoisty bełkot, jakby blunt scalił mi usta. Suche jakoś ożyć nie chcą, jak wypiję, będzie kiepsko, wtedy dykcja pójdzie precz stąd. Nie wiem, które mniejsze jest zło, instynktownie biorę jedno pierwsze. A więc zdrowie gospodarza, nikt mojego nie opije, przecież mają mnie za chama, fity wciąż otwarta sprawa, wołam Grzegorza Halama, bo jak dla mnie ma potencjał, żeby latać na bumbapach. A co jeśli wszyscy usną, zamiast komentować twórczość, sprawdzą, po czym sobie pójdą, jakby to jakieś oszustwo, niesmak, choć płacić nie muszą, dodam im do płyty lustro, by widzieli, komu głupio jest. Nie wiem, jak to sprzedać się, bo nie nawijam dla fanek, chociaż wyliczyłem dwie.